Na obrzeżach jednego z polskich miast mieszkał pewien bogaty przedsiębiorca. Mało znany w świecie biznesu, ale jego aktywa pozwalały mu na właściwie wszystko. Spotkała go ostatnio przykra niespodzianka. Niedawno do jego domu włamali się przestępcy. Po oszacowaniu strat okazało się, że biznesmenowi została skradziona tylko jedna rzecz. Klucz do skrytki czterdzieści siedem. Wynajął detektywa, któremu zaproponował dużą sumę pieniędzy za zabicie szefa tej grupy. Detektyw wrócił do domu i niezwłocznie poszedł spać. Obudziły go jednak wyraźnie słyszalne kroki. Po ogłuszeniu włamywacza okazało się, że jest on jednym z przestępców wspomnianych przez zleceniodawcę. W jego kurtce detektyw znajduje zaproszenie na następne spotkanie mafii.
He! Czego chcesz ode mnie?
A jak myślisz?
Czego?
Zabić cię!
Zabić mnie?
Kto cię wynajął? Nic ci nie powiem.
Kto cię wynajął?
Nic ci nie powiem.
W takim razie nie jesteś mi potrzebny. Dobra. Chodźcie, idziemy.
Zrobić cię? Zakon.
No spokojnie.
To jest.
No słuchaj, no. Czysto. W porządku? Stary.
Nie mogę już dalej iść. Musisz znaleźć inną drogę.
Byłem przygotowany na twoją wizytę.
Nie wyjdziesz z tego.
Słucham?
Nie wyjdziesz z tego.
Pytałem się ciebie, co ci wynajął.
Rzuć tą broń.
Chyba kpisz.
Nie musisz amunicji.
Ty też. Jakieś ostatnie słowa? Możesz...
Może bez załatwimy bez rozlewu krwi?
Co masz na myśli?
No, dam ci trochę pieniędzy, nie? Nie, nie interesuje cię to. Mam pewną rzecz, która cię interesuje. Jestem pewien.
Co to jest?
Klucz. Okej. Twój zleceniodawca jest bardzo niebezpiecznym człowiekiem. Jak wiesz, pracuje w laboratorium, gdzie ma dostęp do bardzo mm, ciekawych substancji.
Mhm.
Ponadto współpracuje z gangami narkotykowymi. Dzięki temu, co posiada w laboratorium, jego zdolnościom i oczywiście kontaktom z gangami, jest w stanie stworzyć bardzo silny narkotyk. Tani <clears throat> i oczywiście działający odpowiednio.
Mhm. Ale jaka w tym jest nasza rola?
Twoja rola. Masz go usunąć. Cicho. Dyskretnie. Tak, żeby nikt nie wiedział. Proste.
Dlaczego akurat ja?
Znacie przecież. Spotykaliście się. E, ma do ciebie zaufanie.
Mhm. No dobrze, ale co ja z tego będę miał?
Co ty będziesz miał?
Tak, co ja będę miał?
Satysfakcję. <laughs> Nie. Nie satysfakcję. Ja będę miał satysfakcję.
Mhm.
Ty Zdobędziesz to.
To jest klucz do skrytki.
Tak.
Mówiłeś cicho i dyskretnie, czyli jak?
Trucizna. Właśnie nie strategii. Podajesz mi to do kawy.
Mhm. Dobrze.
Po zadaniu zyskasz to.
W takim razie widzimy się po wykonaniu zadania.
Tak.
Detektyw natychmiast udał się do willi swojego dawnego zleceniodawcy pod pretekstem dopytania go o szczegóły w śledztwie. W pewnym momencie odwrócił jego uwagę i wlał mu do kawy truciznę, którą otrzymał od szefa mafii, po czym wyszedł. Niczego nieświadomy przedsiębiorca wziął swój ostatni łyk kawy.
Extreme ways are back again, extreme places I didn't know. I broke everything new again, everything that I'd owned. I threw it out the window, came along. Extreme ways I know apart the
A ty kiedy go bierzesz?
No Mikrut, na cholerę się odzywasz.
colors of my sea. It's a perfect colored sea.
Jeszcze raz.
Przecież dobrze było.
Extreme ways that held me, they held me out late at night.
Po co się odzywasz? Będziemy tylko kręcić jedną scenę trzydzieści razy.
Extreme places I had gone, that never seen any light. Dirty basements, dirty noise, dirty places coming home. Extreme worlds alone, did you ever like it then?
Akcja.
I would stand in line for this.
No nie! Ty miałeś iść na prawo.
There's always room in life for this.
Nie mogę iść na prawo, skoro muszę się obrócić.
Dobra, Bartek, Jezu, proszę cię.
A to jest bez sensu, nie
Dobra, Bartek, jeszcze raz, no.
Extreme sounds that told me, they held me down every night.
Nie, to było głupie.
I didn't have much to say.
Nie masz amunicji.
I didn't give up the
Też.
Okej.
fight. I closed my eyes, I closed myself and closed my world, never opened up to anything that could get me at all.